Cześć kochani. Walentynki tuż, tuż. To zrobimy matce naturze też jakąś niespodziankę walentynkową. I skoczymy na małe sprzątanko. Najfajniejsze jest to, że ja tu sprzątałem w zeszłym roku. Szybko dużo nowego wyrosło, ale cóż, bez marudzenia biorę się za to. Powiem szczerze, że ślady po grzybiarzach niestety są. Mam już pół torby. Tam jeszcze widzę puchę, a w oddali gdzieś tam coś białego. Zobaczymy później się przy tym, co to tam jest. I tak, zebrałem te puchy. Kilka metrów dalej trafił się fajny kocher. Docelowo tam, ale nie dotarłem jeszcze i małe składowisko do przejęcia. Tak, jak myślę, to jest po musztardzie. Tu raczej rozpuszczalnik się kiedyś znajdował, przynajmniej tak mi się wydaje. Wszystkie te pierdoły, co leżały, szklane, mam w torbie, a obok jeszcze złom na oko. Jakaś samochodówka. No to dobrze. Kierunek te śmieciory, co wcześniej pokazywałem. I już prawie jesteśmy, a z daleka, co było widać? Piękne zrzutowisko. Pewnie komuś się nie chciało po grzybach zabrać do domu swoich rzeczy, to lepiej zostawić w lesie. Jeszcze skóra z żubra. Dobra. A co zrobić, co zrobić? Normalnie takich ludzi to skazywać i karać. Sprzątam i lecimy dalej. Tak, miejsce czyste. Mam to w tej reklamówce. Praktycznie same puchy. Ale ja tu już z tego miejsca widzę kolejny punkt do lądowania. No tak. No tak, nie inaczej. Kurczaki. No dzisiaj na ciężko. Szkła jest dużo. Chciałem upolować tego leszka, a jeszcze pod nogami wyłoniły się kolejne butelki. Tak, tak. Myślałem, że to resztki śniegu tylko, ale to resztki śniegu i folia. Tutaj kolejna znajda. Tak, a tam faktycznie może widać, może nie, resztki śniegu. Tak. Pierwszy postój przy aucie.
Pierwsza torba pełna, plus ta znaleziona. A chciałem pokazać winyla, kurczaki. Nie ma nic napisanego, ale kto słuchał, ten pamięta. Kurczaki, uważać na igiełkę. <laughs> I lecimy z muzyczką. Jest całkiem fajnie posprzątany ten rejon tutaj. I część tego, gdzie torba stoi. No ale nie nagrałem części, bo co chwilę musiałbym się włączać. Ja wam tylko pokażę. Już tu kilka <laughs> się znalazło, więc może na razie było blisko do samochodu. Nie będę dorzucać tego do torby, tylko z torbą przejdę jeszcze takie koło tam wielkie i jeśli zostanie mi miejsca w tej torbie, to dorzucę. Jeśli nie, mam jeszcze jedną w samochodzie. Docierając do strumyka, no coś, czego tu być nie powinno. Plastik w wodzie. Muszę coś wykombinować, żeby nie wpaść i wyjąć. A jeszcze tutaj, zanim znajdę jakiegoś badyla, żeby to podjąć, widzę, że jest tu plastik, a tam szkiełko. Pokusiło <laughs> bez badyla. Są moje. Opróżnię tylko zawartość, bo coś tam jest wlane i zakręcone. Dorzucam do torby i pędzimy brzegiem zobaczyć, czy tam jakieś śmieci nie leżą. Z tej strony wpadły mi dwie butelki jeszcze. Chciałem powiedzieć, że oznaczniki, które są wokół rzeki, niedawno były robione, no ale już komuś przeszkadzał tutaj. Trzeba było złamać. No, siedmiomilowy but jeden. To sobie zabierzemy. Tę polankę przejdę w koło i chcę gdzieś tam przeskoczyć tę rzeczkę, bo tutaj widziałem śmieciory jeszcze. No, a w tym miejscu mogę <laughs> nie dać rady bezpiecznie się przedostać na drugą stronę, więc gdzieś tam dalej znajdę na pewno coś, co ogarnę. Przeczucie mnie nie myliło, jednak na polance też coś jest. Plus resztki śniegu. Ej, no czmychła mi tu sarenka gdzieś. Ajaj, zmamlasiłem. Szkoda. Może kiedyś mi się uda, to wam nagram.
Piękne miejsce się trafiło. Tak, ale jeszcze muszę się przedostać, bo tam już śmiecioła widzę kolejnego. No i tak, trafiłem w sumie na miejsce lubiane przez dziki. Mają tu jakieś żerowisko. Szukają korzonków czy czegoś. Jest sporo <laughs> biologicznych znaków o tym, że one tu bywają. Ale są też znaki po ludziach. Kurczaki, co to jest? F S O. Te no Polonez, panie Dawidzie. Tak, to jest Polonez. No chyba, że kurczak duży Fiat. Hmm. Pierwsze Polonezy też miały okrągłe. Jeśli ktoś z was kojarzy, bardzo chętnie bym się dowiedział. Oj, warto było się przegramulić przez tą rzekę na drugą stronę, żeby znaleźć takiego fanta. Dobra, <laughs> lecimy dalej. O, jaki fant. Cerata na stół. Jakaś miła gospodyni zapomniała, że las to nie kosz. Powoli kończę. Trafił mi się jeszcze taki plastikowy element. E, obstawiam, kurczę, jakiś dół starego bojlera. E, bardzo starego, bo te oprawki tych lampek to jest naprawdę stary typ. E, trafiło mi się jeszcze coś takiego z samochodówki. Może po numerach ktoś sobie coś tam odczyta. Dobra, nie chcę skupić. Myślałem początkowo, że to jest pompka samochodowa z malucha, ale zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Co ja mogę powiedzieć? Kończę, kończę. To wrzucam do tego zestawu. I tutaj jest mój w sumie fant dnia. I takim oto małym poświęceniem kilku chwil zrobiłem walentynkę naszej matce naturze. Do czego też Was nakłaniam. Jeśli macie ochotę, dajcie coś matce naturze od siebie. Pozdrowionka, hej.